Cześć. Dzisiaj Wam pokażę, jak w prosty sposób można skrócić kierownicę w rowerze. Ja kupiłem sobie Scale'a 980, no i kierownica miała 750 mm, po 1,5 cm skrócę z każdej strony. Można to zrobić u siebie w salonie. Sposób jest bardzo fajny. Będziemy do tego potrzebowali miarę, lód, zwykły lód taki sztuczny, może być gaz do zapalniczki, obcinaczkę do rur miedzianych. Ze względu na to, że kierownica jest aluminiowa, możemy sobie ją przyciąć taką właśnie obcinaczką. Już tutaj mam rączkę jedną ściągniętą. Najlepszy sposób, który znalazłem na ściąganie rączki, to jest właśnie spryskanie kierownicy sztucznym lodem. Wtedy rączka nam fajnie, szybko zejdzie. No, wygląda to tak. Bierzemy sobie obcinaczki, zakładamy na kierownicę w ten sposób. Kontrolujemy wymiar, jaki mamy osiągnąć do tego nożyka. Jest 1,5, delikatnie muszę poprawić. Jeszcze raz sprawdzę. Tak, jest. I teraz zaczynamy procedurę cięcia. Po każdym obrocie delikatnie przekręcamy rączkę, bo nożyk jednak wchodzi w aluminium bardzo gładko, szybko.
I tak to wygląda. Nie ma na zewnątrz ostrych zadziorów. Pozostaje nam założyć rączki. Najłatwiej jest tak samo analogicznie zmrozić to lodem od środka. Ładnie nam się zamrozi, obkurczy. Wsuwamy bez żadnego problemu rączkę. Dzięki za oglądanie.